Wszyscy do środka.
Ustawcie się w rządku. Nie próbujcie żadnych sztuczek.
Wale lipa! Nie. Chwila, bo muszę coś zrobić.
Mam pytanie.
Odwróć się.
Czy nie mogę zapytać?
Bo jeszcze zbagowało się urządzenie do tego.
Ja mogę ci powiedzieć, kto tu sobie żarty.
Co zrobiłem?
Jedyną osobą, a raczej osobami, które robią sobie tu żarty, to jesteście kurwa wy. Rozumiesz, kurwa, 2 dni mnie w tym aucie woziliście, nie pojebało wam się coś?
No to w piździe będę cię woził nawet 3 dni, to ty masz klamkę przy bani, zaraz inaczej sobie pogadamy.
Ja tu wam na rękę szedłem. Kolegę wrobiłem w to wszystko. Mogłem po psiarskich zadzwonić i co? I chuj.
Dobra, zamknij, czekaj, czekaj.
Nie kurwa. Nie ciebie wozili pół jebanej godziny. To, że mam kurwa ciekawsze rzeczy do roboty niż siedzenie pół godziny kurwa i patrzenie.
Dobra, zamknij, bo sam ci zaraz pierdol spuszczę.
No kurwa, szeryf, stróż prawa się znalazł.
Rozkuj mnie w pierdol mu spuszczę.
Coś ci kurwa wieje.
Rozkuj mnie, nakopię mu tu dupy.
Jak chcesz ze mną rozmawiać, to wyciągnij tego dildosa z ryja, jeśli łaskaw.
Spokój.
Tu się myje uszy nie czepię o wannę. Idiota, po prostu idiota.
Czacha, kiedy będzie twój kolega?
Minuta.
Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Możesz to robić w swojej głowie. Nie każdy chce to słyszeć.
Czy panowie obok mają coś przeciwko? Cisza też jest odpowiedzią. A to co?
Cisza, odwróć się.
Yo, yo. Kurwa.
Gdzie?
Ja pierdolę, najpierw coś kurwa nie działa z tym urządzeniem, a teraz kurwa nagle policji nie ma kurwa. Kurwa, jak mnie to wkurwia wszystko.
Że tak się zapytam z kulturą, po chuj my tu jeszcze stoimy?
Ja do nich celuję, żeby nie wywinęli ci hita jakiegoś. Bo wkurwieni siedzą pewnie.
Ja mogę postać jak potrzebuję.
No kurwa idę, nie mów już do mnie!